Lustra marki Soled cenię za solidne wykonanie i profesjonalny wygląd. Tak naprawdę lustra dają piękne, białe, neutralne światło, które nie przekłamuje kolorów podczas wykonywanych makijaży. Warto wspomnieć, że lustro nie jest tylko pięknym gadżetem bądź też meblem, ale również potężnym narzędziem pracy wizażysty, które zdecydowanie ułatwia wykonywanie makijaży. Bardzo polecam lustra Soled i cieszę się, że jest w Polsce taka firma, która produkuje lustra na tak światowym, profesjonalnym poziomie.